Widać różne luki i myślę, że ta luka cyfrowa, międzypokoleniowa ma bardzo duże znaczenie. Myślę, że ileś lat temu w ogóle nie mieliśmy takiej świadomości. To się bierze z faktu, że świat cyfrowy rozwija się o wiele szybciej, niż nam się kilka lat temu wydawało. Mnie samemu parę lat temu wydawało się, że no jeszcze ci po 50 to na rynku pracy będą sobie dawali radę. Dzisiaj widzę, że jeśli nie dostaną tych umiejętności, to w ciągu najbliższych paru lat będą outsiderami, także na rynku pracy, a rozmawiamy o wydłużeniu aktywności zawodowej, więc ta oferta dla osób powyżej 50 roku życia jest bardzo ważna. Ważna jest ta funkcja latarników działających społecznie, ale z umiejętnościami przełamujących takie bariery mentalne. Myślę, że jeśli ta akcja, proszę Państwa też media o takie wsparcie, będzie szeroko propagowana, to wtedy na o wiele większą skalę dzieci i wnuki osób starszych będą także wiedziały, że one same mogą w swoich rodzinach bardzo wiele zrobić, bo Finlandia jest przykładem takiego kraju, w którym nawet przygotowano specjalne programy, ucząc posługiwania się internetem i komputerem dzieci w przedszkolu. Pokazywano także, jak bardzo łatwo nauczyć kogoś drugiego i to wnuki uczyły dziadków później w domach. Myślę, że też powinniśmy o takich projektach w Polsce porozmawiać.
Dziękujemy Państwu.